Siemanu, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Darkest Dungeon. Słuchajcie, dzisiaj lecimy, w ogóle na początku każdego odcinka chyba za każdym razem mówię słuchajcie, trzeba to ograniczyć. Trzeba to kurwa ograniczyć. Tak czy siak. Tak czy siak. W dzisiejszym odcinku lecimy sobie, spróbuję zrobić dwie krótkie wyprawy, stricte pod pamiątki i wylewelowanie troszkę bohaterów, bo lecimy sobie tak, na krótką do ruin, żeby jak najwięcej pamiątek zebrać. Gold nas nie interesuje, mam go w chuj, to też nas zbytnio nie interesuje. O, to jest zajebiste. Nawet nie patrzyłem na co to jest. Spróbuję dzisiaj dwie krótkie zrobić bitwy, rany, żeby zdobyć trochę pamiątek, mam ich mało i żeby wylewelować postacie, gdzie badaczkę zaraz chcę wylewelować i kolejnego Jestera. Idzie z nami trendowaty z kamieniem obrażeń, z legendarną bransoletą, żeby trzaskał. On z szybkości ma i tak mało, więc chuj uniku też. Idzie łowczy, który idzie ze słonecznym pierścieniem, głową Dismasa, żeby bił obrażenia na tylne linie. Badaczka zarazy, która będzie ogłuszać dwie ostatnie linie, czyli stres dealerów, czego bardzo nie lubimy. I Jester, który w razie czego będzie po prostu robił kurtynę i który będzie ten stres nam łagodził, bo tutaj grałem bez obozu, także let's go. Jeszcze tylko zobaczymy sobie, czy mogę ich delikatnie ulepszyć. Oni mają bardzo niskie levele, więc wydaje mi się, że tutaj za dużo możliwości nie będziemy mieli. Ciebie mogę delikatnie ulepszyć, ciebie nie mogę. Ty dostaniesz szybkość bazową plus, tu nie, ale tu dostaniesz, więc zrobimy tak. Jedyneczkę ci też tu wrzucimy. I ty dostaniesz szybkość bazową... A, tobie nie mogę. O to zrobimy tak, dobra. I jeszcze tylko gildię. Ty chyba masz wszystko... Nie, ty tak, tak. I to ci też ulepszymy. Bo tutaj będziemy robili self-heala, bo idziemy bez healerki. Ty na pewno dostajesz tak. Granat zarazy. I to będzie 120 bazowe, razem 145 ogłuszenia będziemy mieli. I bitewne panaceum? Nie, już tutaj ci nic nie ulepszam. I ty dostajesz to, to i to. Okej. Tylko teraz jeszcze u niej chciałbym zmienić jednego skilla. Trujący podmuch chciałbym jej wrzucić. <clears throat> Aż mi się głos zakrzywił. Czasoprzestrzeń się kurwa zakrzywiła. Tak i tak. Dobra. Ty jesteś zajebista. I teraz tylko jeszcze na leczenie wysyłamy sobie ciebie, żeby wyleczyć ci ociężałość, bo jest kurwa zjebana maksymalnie. I do stresu miałem kuszniczkę do leczenia. Dobra, powiedzmy, że wrzućmy ją może tu. 1250 chcę na ciebie marnować. No nie wiem, kurde, dobra, powiedzmy, że wrzucę. Okej, dobra. Tak możemy ruszać, mamy wszystko fajnie zorganizowane, ruiny, zapasy. 12 jedzenia.
Dwie łopaty, serum nie bierzemy, dwa bandaże. Kurwa, tyle tego nie potrzebuję. Dwa klucze, trzy wody święcone i 8 pochodni. Okej. I tak możemy lecieć. Wszystko mam, wszystko mam. Wydaje mi się, że niczego nie powinno zabraknąć. Let's go. Krótka wyprawa. Chciałbym dwie pierdolnąć, nie? Chciałbym tutaj dwie pierdolnąć, żeby tych pamiątek jak najwięcej zebrać. Nagrywam, słuchajcie, pod rząd, więc wybaczcie, jeżeli nie odnoszę się do waszych komentarzy, bo mnie po prostu teraz nie będzie w domu, a chcę, żeby ciągłość była zachowana. I nie mogę się zebrać do zagrania awanturniczką.
Pace out the halls of your lineage once familiar, now foreign.
No przepraszam was, ale nie mogę. Dobra, bardzo prosty układ, także spoko. No nie mogę się, nie awanturniczką, antykwariuszką, no nie mogę się zebrać, żeby ją zagrać, no. No nie mogę, no nie wiem, no nie mogę, no nie mogę, no.
In radiance may we find victory.
Dobra, szybko przechodzimy do kolejnej sali. Okej, jakby walka... O, przemieszanie. Nie dałem Jestera na pierwszą w ogóle. O kurwa, ty możesz kurtynę robić z tej pozycji? Wow, nie wiedziałem.
Begone, fiend!
Nieźle. Wzmocnij, żeby na pewno zabił. A, on się nie ruszy, kurwa. No tak. Odporności, zajebiście. Zajeb tego. Ło, krytyk za 26.
Back to the pit.
Smacznie. Dobra, sieć. Arlekina, że ogłuszenie. Dokładnie, oznaczenie. I ukąszenie. O, pudło, zajebiście, bo trochę obrażeń by weszło, a ty zabijasz dwóch.
Another one falls.
Pięknie. Znaku kurwa micie.
Be wary.
Używamy tutaj klucza.
Triumphant pride precipitates a dizzying fall.
Okej, dużo pamiątek, zajebiście, podoba mi się to. Ja bym sobie ten jeden klucz zostawił w razie, gdyby się sekretne drzwi pojawiły, nie? Tak sobie myślę. Gdzieś tam w głębi duszy, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Ty idziesz tu, okej. Czego się tu używało? Serum? Czy woda święcona? Chyba serum. Nie? Lecznicze zioła? Fucking bubel, nie pamiętam. <laughs> Dajcie mi sekundę. Ruiny. Czego się tu używało? Zioła lecznicze, dobra, okej, zioła. Witam. Eksperyment przeprowadzony. Goldzik, spoko. No, goldzik się przyda, ale no to wiadomo, to nie jest to wyprawa pod golda, jest to wyprawa pod pamiątki, tak jak mówiłem. Zero stresu, podoba mi się to. Dobra, tu będzie walka, ustawienie, dobra, git. Wjeżdżamy tutaj na pełnej. Pamiątki i levelowanie postaci, nie?
Ogłusz? 100% jest na ogłuszenie, także spoko. Ty rób kurtynę w takim razie w tego.
Executed with impunity.
Pięknie. Ty tego.
Another abomination cleansed from our lands.
Łowczy, dzień dobry. Nie mam pytań. Ogłuszenie, z ciebie też. I ty bierz dwóch.
As the fiend falls, faint hope blossoms.
Szybki run, tak jak mówiłem. Pięknie. Zwiat. No dajcie sekretne drzwi. Kurewki. No ty kurwo, łowczy. O Boże, dobra odporność. Wybaczamy mu za te krytyki, nie? Ale ten głód, chwilę niepewności mi się pojawiło, czy na pewno wziąłem jedzenie, nie? Takie delikatna chwila niepewności się pojawiła. Spoko, zwiat kolejny. No dajcie drzwi, no wiem, że chcecie mi dać te drzwi. Kurwy. Gdzie stoisz? Tu. Zapraszam. O! Tutaj będzie cięższa walka. Za 8, serio. Granat zarazy. Pierdol. O, kurwa, krytyk, ładnie.
Masterfully executed.
O, ruszy się, suka. Bardzo niefajnie. Unik. Dzięki. Dzięki, gro. Ona się wyjebie? Tak, dobra, możemy napierdalać w takim razie w tego. C9. Krwawienie? No nie no. 200% odporności. Okej, za 5. Jakiś self-kill tutaj będzie musiał chyba polecieć za chwilę. Ty zabij, tak?
Confidence surges as the enemy crumbles.
Trendowaty, nie muszę nic mówić, że nakurwia obrażenia jak wściekły, nie? No, możesz wzmocnić. On i tak się wywali. O, self-kill. Zajebiście. No i dobranoc, dobrze.
Death by inch.
Pamiątki. Spoko, na golda nie mam miejsca. Mogę zamiast tego. Fajnie. Okej. Tutaj używamy łopaty. Spoko, popiersia. Popiersia chcemy. Weźmy sobie popiersia zamiast... Łopaty się trochę boję. Popiersia zamiast... Kurwa, nie mogę się zdecydować. Zamiast bandaży. Nie, zamiast tego. Okej, nie mogłem się zdecydować, wybaczcie. Dobra, dalej. Pułapka do rozbrojenia. Kto ma najwięcej? Ty, nie? Tak, to rozbrój. Pięknie. No kurwy monitory. Wyłącza mi się cały czas ten monitor. Nie wiem, o co z tym chodzi. Woda święcona. No dobra, w sumie. No, proszę bardzo.
Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike.
O kurwa. Ej, kurcze pieczone.
No chciałbym to, nie? Dobra, zamiast kostek mogę to chyba wyjebać. A to... 375, 500, dobra. Chuj w te kostki. Jakby łowczy i tak krytyki same napierdala, więc... Dobra. Lecimy tutaj bez zwiadu. No ty kurwo głupia! O! Idioto najgorszy!
The way is lit, the path is clear. We require only the strength to follow it.
Wkurwiłeś mnie już teraz. Kompulsywność jebana. Gałganie. No czy... Dobra, tu se możesz. Dobra, Jester będzie leczył stres, zapomniałem se.
A fortune waiting to be spent.
No tak. Okej. O, jedna pochodnia nam została. No dobra, zwiat. Bez sekretnych drzwi niestety. Dobra, tutaj ostatnia walka, będziemy kończyć. O dobra, se rozbroisz, nie? Zajebiście. Stresik schodzi. Witam serdecznie, pozdrawiam. Pochodnia, fajnie, przyda. No ty wkurwia mnie ten łowczy już z tymi pochodniami, nie? Co użyj. Nice. Zajebie ten monitor, nie? Chuj, wyłączam go całkiem. Kurwa, Jestera nie dałem na pierwszą pozycję. O, ale jestem wściekły teraz. Bo dużo obrażeń tu siądzie. Dobra, ty na pewno stunujesz. Na dzień dobry. Dokładnie. Ty... Zabij? Za 8. Serio? To daj bitewną balladę. Trochę szybkości, trochę kryta, żeby bić. No, ogłuszeniu. No i się rusza. No, masz szczęście. Skurwa, śmieć. Ładnie.
Continue the onslaught.
Trendowaty na kurwę jak wściekły.
Destroy them.
Ścięcie. Bez krytów poproszę i będzie git, nie? Ty daj bitewną balladę po raz kolejny. By się ruszyć przed tymi zjebami, nie? Zabij? Okej.
Press this advantage. Give them no quarter.
Okay. Bijmy im jeszcze raz ogłuszenie. Mamy bardzo dużą szansę, dokładnie. Zajebiście. Fajnie, badaczka zaraz fajna jest pod względem tego ogłuszenia, to jest naprawdę spoko. No ty możesz chuja stąd robić tak naprawdę, nie? To nie wiem, rozjeb to? By ich przybliżyć do nas. Ty daj bitewną balladę znowu. Milion szybkości teraz. Wzmocnij.
Ugryzienie? Patrzcie, jaki mam plan teraz.
Precision and power.
Taki.
Their formation is broken.
Bardzo dobry plan. Okej, dobra, zakończyliśmy sobie, ale tu jeszcze będziemy mieli obiekt, żeby sobie go otworzyć i możemy kończyć.
Maintain the offensive.
No i jeszcze mamy coś wartościowego. No i proszę bardzo. Dobra, to wszystko, nie? Dokładnie tak, kończymy. Fajno, bardzo krótki, fajny, treściwy run.
The great ruins belong to us, and we will find whatever secrets they hold.
Dobra, no i w chuj pamiątek dostaliśmy, o to mi chodziło właśnie. Level upik 1, szabrownik zatoki, egomania. Kurwa, ta badaczka zaraz ma tak chujowe quirki. Tak mnie to denerwuje.
An eternity of futile struggle, or penance for my unspeakable transgressions.
Okej. Dobra, słuchajcie, teraz możemy zrobić sobie jeszcze jedną wyprawę, chyba że jakiś fajny item gdzieś jest, to już mam. Ptasi kryształ. O kurwa, ptasi kryształ jest fajny, ale to jest długa. Ale gówno. Krótka tutaj mam w norowisku. O, tu święty zwój. O, to też fajne. A to takie chujowe. O, to mam. To też mam. To też chujowe. Dobra, to co, na krótką do norowiska, tylko wywalimy łowczego i zamiast łowczego weźmy sobie kogoś innego. Ale kogo? Może w dyliżansie jest ktoś ciekawy. <laughs> Kurwa, trzech trendowatych. <laughs> No nie, no nie, tak nie zrobimy. Dobra. Kurwa. Ja nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. Dobra, zamiast badaczki zarazy weźmiemy kuszniczkę. A tu wejdzie ty. Zamiast Jestera może weźmiemy sobie teraz ciebie. No bo nie. Kurwa. Nie wiem co... Dobra, zróbmy tak. <clears throat> Nie wiem, pierwszy run zrobimy, nie? To pod tą. Zdejmij wszystko. I teraz tak, ty miałeś... O kurwa, ty masz maskę trendowatego, zapomniałem o tym itemie. Ja pierdolę, ja poszedłem bez niego, serio? O, ale ty będziesz teraz nakurwiał, Boże święty, aż się boję szczerze. Może teraz... Dobra, chuj, damy ci ten minus do szybkości. Nie, chciałem. Dobra, pierwszy raz antykwariuszka, sprawdźmy to. Ty dostaniesz tylko jeszcze to i to. Kuszniczka dostanie... Kuszniczka ma jakiś fajny item pod siebie? Niezbyt, więc kuszniczka dostanie pierścionek. Głowę... A gdzie głowa Dismasa? Dokładnie. A ty, to ty nie wiem, co ty kurwa będziesz robić w ogóle, nie?
Nie wiem, dostań sobie to, żebyś się nie wyjebała za szybko może? I tak. Dobra. Nie wiem, czy to ma szansę powodzenia, ale kurwa, sprawdźmy to, no zbawmy się, nie? Dobra, tylko zobaczmy sobie, jakie ona ma spele jeszcze, tylko u Kowala. Mogę się delikatnie jeszcze ulepszyć? Trendowaty? Nie. Ty wiadomo, że nie. Dobra, ciebie ulepszmy. Ty jesteś. Kim ty jesteś? Co ty ma... Przepraszam. Chroń mnie. Chyba to bym chciał. No tego nie. Ty tak. Tak, tak. No dobra, no. <laughs> No sprawdźmy to, nie? Chuj z tym leczeniem, weź to. Jeden punkt tylko to zadaję. Kurwa. Dobra, już wolę to szczerze. No dobra, no zobaczymy, jak to pójdzie. Krótka wyprawa na norowisko. Co się brało na norowisko? Sprawdzę sobie tylko na szybkości. Na pewno 12 jedzenia bierzemy. Łopaty 2. Serum nie bierzemy. Bandaże 2. Zioła lecznicze 3 aż. Okej. A to mam w sumie. Klucz 2. Woda święcona 2. Pochodni 8. No dobra, no dobra, no idziemy, no zobaczmy. No nie wiem, no nie wiem, co mam powiedzieć, no spróbujmy.
To prosecute our war against the swine, we must first scout their squalid homes.
Ty na pewno idziesz na pierwszej pozycji, a ty musisz wszystko otwierać. Czemu ona od razu stres dostała na dobry początek? Nie wiem, ale wiem, że musi wszystko otwierać, bo z tego będzie nam pomniejszy antyk. No i to jest dużo warte, nie? Bo to dzięki niej będzie wypadało, więc spoko. Okej. No fajnie.
If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption.
Okej, wjeżdżamy tu. A co, jakie ja tu mam misję w ogóle? Zbadaj 90% sal, okej.
No, pułapka unik, spoko, fajnie. No, plecak, otwieraj.
Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike.
Kurwa, ile itemów. Ale nafarmimy chyba, powiem wam szczerze, dużo kasy dzięki tej antykwariuszce. No może się przekonam. Dobra, zwiat wchodzi, fajnie. Dobra, będzie jakaś walka tutaj. Pochodnie, przyda się. O kurwa, patrzcie, ona to nawet znajduje w tym. Ja pierdolę, mocne. Będzie walka, dobra. Czerwy. Nie, ścierwożercy, dobra, zaskoczenie. Kurtyna. Zajebiście. Po prostu kurwa świetnie. No dobra, dobi. No kurwa, serio.
Decimated.
No dobra, jeden se przeżył.
As the fiend falls, faint hope blossoms.
No stres chyba wkłada, nie? Nie? Dobra, nie wkłada stresu, o tyle dobrze. A ty nie sięgniesz, kurwa, debilu. Okej, zrób tak.
Their formation is broken.
Yeah!
Maintain the offensive.
Antykwariuszka, jazda. Kurwa, ile golda już z tego mamy? Ej, dobra. To chyba nie jest takie najgorsze w sumie, nie wiem.
In radiance may we find victory.
Spoko, bawimy się gierką, może jakieś sekretne drzwi? Byłoby miło. Dobra, ty możesz sobie to rozbroić, a masz 50%. Gówno. Se rozbrój.
Ambushed by foul invention.
Idiota jebany. No. Co mogę więcej powiedzieć? Czego się na to używało? Co to jest? Norway. Nori, kurwa, Norway. Do Norwegii się wypierdalamy, czy o co wam chodzi wszystkim? Dobra, wózek do potraw. Zioła lecznicze, spoko. Tutaj. O kurwa, ile żarcia, ja pierdolę. Ja pierdolę, ile żarcia mam w ogóle do healowania, nie? Spoko. Po co mi healerka, nie? Ej, dobra, nie wygląda to źle jak na razie, tak jak mam być z wami szczery.
As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear.
Całkiem spoko, w chuj golda w ogóle, serio? To aż tak fajnie działa? Nie spodziewałem się, no głód, no dawajcie mi ten głód, bo mam w chuj golda, nie? Tego nie dotykam. Dobra, bitwa. Dzień dobry. Dobra. Trochę cięższa walka, powiem szczerze. Wzmocnienie. No dobra, wzmocnij nas. W sumie nie wiem, czy jest sens, żebyś ty biła.
No dobra, zapierdol, za 4. Kuszniczka se dobije jak coś. Ty dajesz kurtynę. No może ty daj w tego? Okej, fajnie.
Continue the onslaught.
Kuszniczka.
Destroy them all.
Za 7, o ja pierdolę, ale chujowizna. A ty możesz... Chcę mieć pewność, że zabiję jednego.
Another abomination cleansed from our lands.
No dobra, to on wrzuci stres delikatny. Jester będzie leczył. Także to... Kurwa, choroba mu weszła, padaczka. Ale chujowo. A, chroń mnie nie dałem, no zapomniałem se. Co ty dostałeś za chorobę? Padaczka. Jo pierdolę, plus 3 szybkość, minus cel. Ej, nie, dobra, chujowe max. Mam bandaż? Mam, dobra, zatamuj se. Chroń mnie. Siekaj. 12, spoko. O, kula na łańcuchu. No nie ogłuszaj mi jej. Dobrze. Kurwa, żyk kolejny. Pies. Jebany. Dobra, stresik trzeba wyleczyć. Wypierdalaj. Krytyk za 20.
Destroyed.
Zaraz stresik sam się kurwa leczy. Psy. Wylecz stres z siebie. Chuj z tą antykwariuszką na razie. Dobra. Zabij. Okej, za 17, ładnie.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Okej. Kurwa, ile itemów? Ja pizgam.
Ghoulish horrors, brought low and driven into the mud.
Trzy klucze, o zajebiście. Nabrałem tych kluczy w ogóle. Dobra, ja to chcę. Jedzcie ile wlezie. Dobra, i robimy tak. Zajebiście. Witam, lecimy dalej. Kurwa, pułapka. Chciałem sobie na niego kliknąć właśnie, żeby go zmienić. Książki. Bardzo dużo książek tutaj w ogóle. Ty? Okej. Światło? Bez walki? No to tutaj gdzieś musi być ostatnia walka, nie? Głód, spoko. Jedzcie, kurwa, ile wlezie. Otwierasz ty to? Kurwa, zajebiście, ale hajsu w ogóle będzie dzięki tej antykwariuszce. Ej, dziękuję za tipa. Naprawdę fajny bohater do pogrania. A, dobra, już? No, idziemy dalej jeszcze. Zobaczyć, co tutaj ciekawego. Pamiątki, zajebiście. Ja chcę ten portret. Możesz zjeść? Nie, dobra, to chuj. Bierzemy tak. O, walka! Kurwa, dużo stresu w tej walce. Dajmy se unik. O, kurtyna. Kurwa.
Okej.
Begone, fiend!
O, ale nie fajnie. Nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie. Trochę stresu mamy. Bardzo niefajnie. Jester musi leczyć stres, koniecznie. Ty bij w tego, żeby go na pewno zabić. Albo w tego może spróbuj. Dobra, tego.
Press this advantage. Give them no quarter.
Okej. Hakiem w miękkie. O Jezu!
Death waits.
Ale stresu mam w tej...
The slightest lapse in concentration.
Kurwa, nie podoba mi się to strasznie. Zabij? Okej. Dobra, i spróbujmy teraz troszkę...
Obliterated.
Kurwa, wrota śmierci prawie masz szmul. Ty? Okej. Weź wyhealuj. Tak, za 3.
A momentary abatement.
Chroń mnie. Jeszcze trochę stresu bym chciał wyleczyć. Z Jestera najbardziej. On nawet niech sobie zada jeszcze te obrażenia, bo mnie to aż tak nie boli. No i dobra. Teraz stres jest na akceptowalnym poziomie, antykwariuszka trochę sobie dostała tego stresu. Dobra, już musimy go zabić chyba. I krytyk, fajnie, jeszcze dodatkowy stres leczony. Fajnie. O Jezu, ile itemów. Ale kurwa, świetnie.
Success so clearly in view.
Za coś to chcę za to. Jasne, że tak.
Or is it merely a trick of the light?
Weź opierdol se żarcia, ile tylko wlezie. Dobra. Nie dałem Jestera na ten. Okej, dobra, mamy koniec. Spoko. Fajnie, ej, bardzo fajna jest ta antykwariuszka.
The swine folk's labyrinth may yet prove.
W ogóle tyle hajsu nam nafarmiła, że to jest wow. Naprawdę wow. Jestem w szoku. Patrzcie, ile kasy. 10k. A poszedłem po pamiątki. Bardzo fajnie, bardzo jestem zadowolony. Obrażeń stres kantera człowiek, wyleczono plus 10% stresu. Minus 1 szybkość. Chujowe. Żywotność, szansa na co na to. No takie se te quirki. <coughs> Przyjemna, przyjemna.
Women and men, soldiers and outlaws, fools and corpses.
O 6 więcej rekrutów niż zwykle, patrzcie tylko. Sprawdźmy sobie.
All will find their way to us now that the road is clear.
Arlekin i... O, hiena cmentarna druga by nam się przydała. Arlekin na pierwszym, badaczki zarazy. O, fajny Arlekin. Kurwa, naprawdę fajny. A ten mój?
Ten mój jest już... Ten mój też jest na pierwszym poziomie. A on nie jest taki fajny. A nie, w sumie jest. No dobra, jest nawet fajny. A hiena? Zakrzep, pudło, oj. Chujowa trochę. A oni na zerowym poziomie, ich raczej nie chcemy. Dobra. Słuchajcie. Tymczasem dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Ja, jak oglądacie ten odcinek, jestem pewnie aktualnie jeszcze w prabutach u swojej dziewczyny. Na 18 wracam do pracy i od jutra zaczynam już nagrywać regularnie, w sensie na bieżąco. Także wszystkie komentarze przeczytam, odpiszę, odpowiem na wszystko. Tymczasem ja bardzo serdecznie dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Dziękuję też widzowi, który polecił mi antykwariuszkę. Bardzo fajna postać, żeby sfarmić golda. Naprawdę na pewno będę używał. Dzięki jeszcze raz za obejrzenie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!